Jeśli chcesz ćwiczyć skojarzoną relaksację mięśni, poćwicz najpierw relaksowanie każdego swojego mięśnia. Kiedy zaczynasz, ćwicz w cichym miejscu, gdzie nikt i nic nie będzie cię rozpraszać. I upewnij się, że masz wystarczająco czasu. Kiedy już się nauczysz rozluźniać mięśnie, ćwicz w różnych miejscach tak, że będziesz umiał, umiała się relaksować w każdej sytuacji. Pamiętaj, że skuteczność zwiększa się z czasem i każdym ćwiczeniem. Jeśli pojawią się oceny, myśli, obserwuj je, pozwól im odejść i wróć do ćwiczenia. Jeśli zaczniesz czuć niepokój, spróbuj skupić się na oddechu. Wdech, liczysz do 5 i wydech, liczysz do 7. Teraz, kiedy jesteś gotów, gotowa zacząć, przyjmij wygodną pozycję ciała, w której będziesz mógł, mogła się zrelaksować. Rozluźnij obcisłe ubranie, usiądź lub połóż się. Nie krzyżuj nóg, rąk. Całe ciało ma być luźne. Dla każdej niżej wymienionej części ciała zgromadź napięcie, napinając mięśnie. Skup się na napięciu w tej części ciała. Zatrzymaj to napięcie w trakcie wdechu na 5-6 sekund, potem rozluźnij się całkiem przy wydechu. Kiedy rozluźniasz, powiedz bardzo wolno w swoim umyśle relaks lub spokój. Przez 10-15 sekund obserwuj zmiany w doznaniach, kiedy się relaksujesz, a potem przejdź do następnej partii mięśni. Kiedy napinasz ciało, jesteś niczym robot. Sztywny, nieruchomy. Kiedy rozluźniasz całe ciało, jesteś niczym szmaciana lalka. Mięśnie opadają. Okej, zaczynamy. Czyli napinamy mięśnie na wdechu 5-6 sekund. Przy wydechu rozluźniamy, mówiąc w głowie spokój. Najpierw dłonie i nadgarstki. Zaciśnij dwie pięści i przyciągnij pięści do nadgarstków. Rozluźnij, mówiąc spokój.
Teraz zaciśnij pięści i zegnij ręce w taki sposób, by dotykały Twoich ramion i również napnij mięśnie ramion. Wydychając, rozluźnij się i powiedz spokój. Teraz napinamy ramiona, przyciągając ramiona silnie do uszu. Rozluźniamy. Czoło. Ściągamy brwi, marszczymy czoło. Na wdechu 5-6 sekund. Rozluźniamy i mówimy w umyśle spokój. Teraz oczy. Zaciskamy dokładnie oczy i rozluźniamy, wydychając powietrze. Nos i policzki. Marszczymy nos, usta i policzki też marszczymy w kierunku oczu. I rozluźniamy, wydychając. Usta i broda. Ściskamy wargi, a kąciki ust wyginamy. I rozluźniamy. Język i usta. Zęby razem, językiem pchamy podniebienie. Rozluźniamy, wydychając powietrze.
Szyja. Naciskamy głową krzesło albo podłogę czy łóżko, albo brodą naciskamy na klatkę piersiową. I rozluźniamy, wydychając powietrze i mówiąc spokój. Klatka piersiowa. Bierzemy głęboki wdech i trzymamy. Wydychamy, rozluźniamy, mówimy spokój. Plecy. Wyginamy się do tyłu, maksymalnie ściągamy łopatki do siebie. I rozluźniamy. Brzuch. Wciągamy mocno brzuch. I rozluźniamy, wydychając powietrze, mówiąc sobie spokój. Pośladki. Ściskamy pośladki. Rozluźniamy, wydychamy powietrze, mówimy spokój. Górna część nóg i uda. Stopy na zewnątrz, napinamy uda. Wydychając powietrze rozluźniamy, w umyśle mówimy spokój. Łydki. Stopy na zewnątrz, palce stóp ściągamy do dołu. Rozluźniamy, wydychając powietrze, w swoim umyśle mówiąc spokój.
Kostki stóp, stopy na zewnątrz, palce stóp ściągamy, podwijamy palce stóp. Rozluźniamy, wydychając powietrze, a w umyśle mówiąc spokój.